Siemanko ludzie, tu Pewny. Jeden z waszych kolegów, teraz już też mój kolega, bo się ze mną skomunikował, pytał mnie, kto to jest człowiek sukcesu. To jest człowiek, który realizuje konsekwentnie to, do czego chciał dążyć. Nie tylko gada o tym, że chce coś zrobić, tylko rzeczywiście tego dokonał. Tak samo ja kupiłem se kabriolet, bo tego chciałem. Pracowałem uczciwie na to i mam to, co chcę. Zdobyłem to, co mi się od świata należało, bo tego chciałem. Zachęcam Was do tego, abyście korzystali z wiedzy, którą tu przekazuję. Jak będzie ciekawość, to mogę pokazać nawet jak tym jadę. Ale głównie chodzi o to, że chciałbym pokazać Wam, że Wasze marzenia są na wyciągnięcie ręki. Człowiek sukcesu jest w Was. Pytanie, czy odnajdziecie tego człowieka w sobie, tą iskrę, czy nie. Pamiętajcie o tym. Warto swoje marzenia realizować, czyli cele wprowadzać w czyn.